Witajcie w kolejnej lekcji zaawansowanego kursu programu FL Studio 10. Ostatnio rozpoczęliśmy opis opcji dodatkowych związanych z playlistą. Dokładniej wykonaliśmy prostą kompozycję, która przyda nam się podczas dzisiejszej lekcji, a także porównaliśmy ze sobą korzystanie z dwóch trybów pracy playlisty. Były to oczywiście patterny, a także bloki znane z poprzednich wersji naszego programu. Dziś nadal będziemy mówić o playliście. Opowiem Wam nieco o tak zwanym trybie Live Mode, o możliwości łączenia podobnych klipów, kalibracji automatyki oraz sposobie na oszczędzenie nieco mocy obliczeniowej komputera. Zaczynajmy. Jak widzicie, od czasu poprzedniej lekcji wykonałem prostą aranżację. Posłuchajcie.
Come on and dance now.
Ok, zacznijmy wobec tego od Live Mode. Jak zapewne pamiętacie z poprzedniego kursu, Live Mode pozwala zamienić nasz program w aplikację przeznaczoną do aranżacji naszych projektów na żywo. Dzięki temu wystarczy, że podepniemy do miksera estradowego laptop z naszym programem, a w rezultacie otrzymamy świetną możliwość dowolnego odtwarzania danego projektu. Zasada działania takiego trybu polega na odpowiednim przechodzeniu pomiędzy wstawionymi markerami. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób obsługiwać Live Mode za pomocą kontrolera MIDI. Oczywiście moglibyśmy posłużyć się myszką i klawiaturą PC-ową, jednak takie rozwiązanie jest bardzo niewygodne i nie pozwala nam w wystarczający sposób poczuć muzyki, którą gramy. Co prawda, sam Live Mode był już dość dokładnie opisywany, jednak podczas omawiania sposobu na podłączenie kontrolera zrobimy sobie krótką powtórkę. Najpierw jednak musimy przejść do ustawień MIDI. Skoncentrujmy naszą uwagę na polu wyboru wyjścia. Kontroler, a w moim przypadku klawiatura MIDI, przekazuje do naszego programu komunikaty przypisane do określonej grupy kanałów MIDI. Najczęściej domyślnym kanałem MIDI jest kanał pierwszy. Pracując na nim, wysyłamy komunikaty przyporządkowane do określonych wysokości dźwięku na klawiaturze. Jeśli jednak zmienimy w ustawieniach naszego kontrolera grupę aktywnych kanałów, zyskamy puste komunikaty, które możemy przyporządkować do innych czynności.
Przykładowym zastosowaniem takiego połączenia jest sytuacja, w której pierwszy kanał MIDI służy do wysyłania komunikatów nutowych, a drugi do kontrolowania opcji transportowych, takich jak play czy też stop. Daje to nam możliwość wielokrotnego zwiększenia naszych możliwości. Mój kontroler wyposażony jest aż w 16 indywidualnych kanałów. Nam jednak do prawidłowego operowania trybem Live Mode wystarczą jedynie dwa oddzielne kanały. Pierwszy do standardowej pracy kontrolera, a drugi do przechodzenia pomiędzy markerami. Wobec tego w polu Song Marker Jump MIDI Channel musi widnieć wartość 2. Jeśli chodzi o konfigurację samego MIDI, to już wszystko. Aby jednak móc wykorzystać wszystkie możliwości trybu Live Mode, musimy aktywować jeszcze jedną opcję. Przejdźmy do ustawień audio. Teraz wystarczy aktywować opcję Play Truncated Notes. Co jednak robi ta opcja? Dzięki niej, jeśli przeskoczymy wskaźnikiem pozycji w miejsce, w którym znajduje się na przykład połowa czasu trwania danego komunikatu, zostanie on odegrany jako dźwięk. Jeśli ta opcja jest nieaktywna, odgrywane są jedynie te komunikaty, których punkt startowy leży przed wskaźnikiem pozycji. Zobaczcie jednak sami. Ok, nasz program jest już gotowy na tryb Live Mode. Kolejnym krokiem będzie wstawienie odpowiednich markerów w miejscach, do których chcemy przenosić się podczas aranżacji na żywo. Aby jednak nie marnować czasu trwania tej lekcji, wstawię je automatyczną metodą. Wobec tego przejdźmy do ustawień playlisty i z Time Markers wybierzmy Add One Every. Skorzystam z wartości 4 barów. Teraz musimy wpisać prefiks do nazwy markerów. Ok, gotowe. Wystarczy już jedynie aktywować tryb Live Mode. Od teraz możemy przechodzić już pomiędzy markerami, korzystając z klawiszy klawiatury. Zobaczcie.
Ok, aby jednak dowiedzieć się, jakie klawisze są przypisane do określonych akcji, wyświetlmy zawartość plików pomocy. Teraz poprzez indeks odszukajmy informacje o trybie Live Mode na playliście. Odpowiedni mapping naszych klawiszy znajduje się wewnątrz. Widzicie? Białe klawisze, począwszy od nuty C4, pozwalają na wybór kolejnych markerów. Czarne klawisze z kolei pełnią rolę dodatkowych akcji. I tak, za ich pomocą możemy kolejno przechodzić pomiędzy markerami, zaznaczać i odznaczać określone rejony, przechodzić pomiędzy barami, czy też dodawać całkowicie nowe markery. Zobaczcie, jak to działa.
Come on and dance now. Come on and dance now.
Ok. W połączeniu z możliwością dodania do określonych markerów różnych akcji, zyskujemy naprawdę potężne narzędzie przydatne podczas scenicznych występów i koncertów. Przejdźmy jednak do kolejnego zagadnienia. Pokażę Wam teraz, jak w prosty sposób ograniczyć zużywaną moc obliczeniową komputera. Sposób ten zadziała podczas pracy na dużych plikach WAV, na przykład podczas rejestracji wokalu pod podkład muzyczny. Wstawmy wobec tego dowolny plik WAV na naszą playlistę. Domyślnie taki plik jest przechowywany w pamięci podręcznej, co będzie bardzo niekorzystne, gdyby był on dużych rozmiarów lub jeśli podobnych plików byłoby więcej. Oczywiście również sama ilość ścieżek mocno wpływa na wydajność komputera. Aby sobie z tym poradzić, możemy ustawić takie klipy w taki sposób, aby ich zawartość była odczytywana bezpośrednio z dysku twardego. Wiem z praktyki, że taki proces jest w stanie obniżyć zużycie komputera aż o 500%. Taka operacja jest bardzo łatwa. Wystarczy wyświetlić okno konfiguracyjne samplera, a następnie aktywować opcję Keep on Disk.
Przejdźmy dalej. Kolejnym zagadnieniem, które chciałbym omówić, jest możliwość łączenia podobnych klipów na naszej playliście. Pracując na patternach, wiele z nich powtarza się podczas trwania całego utworu. Szkoda byłoby nie wykorzystać tej prawidłowości do sprawniejszego zarządzania projektem. Przyjrzyjmy się dla przykładu zawartości patterna z kickiem. Można zaobserwować, że wszystkie komunikaty są umieszczone na nim w taki sam sposób podczas trwania całego utworu. Na jeden pełny loop melodii przypadają aż dwa klipy z kickiem. Możemy jednak szybko wyrównać te wartości. Zaznaczmy wobec tego komunikaty kicka znajdujące się na pełnym loopie. Teraz przechodzimy do menu Edit wewnątrz playlisty i korzystamy z opcji Merge Similar Pattern Clip. Zaznaczone przez nas klipy zostały połączone w całość. Poza tym to samo stało się z wszystkimi klipami tego samego rodzaju w naszym projekcie. Wygodne, prawda? Teraz, na sam koniec tej lekcji, jak w prosty sposób zapanować nad automatyką. Usuńmy najpierw zawartość playlisty i dodajmy nowy syntezator. Niech będzie to Sytrus. Teraz wybiorę brzmienie i dodam komunikaty. OK. Przypiszmy ten instrument do wolnego kanału i za pomocą inserta dodajmy jakiś filtr. Dodatkowo umieśćmy ten pattern na playliście. Chciałbym, abyśmy poddali automatyce wartość nałożenia filtra. Zróbmy to. OK. Teraz stworzę dowolną linię automatyzacji. Posłuchajcie.
Jak słyszycie, przy najbardziej skrajnych wartościach efekt jest znacznie przejaskrawiony. Oczywiście moglibyśmy to poprawić, a na przyszłość unikać takich wartości, jednak byłoby to niekomfortowe. O wiele lepiej poddać naszą automatyzację kalibracji i ustawić dopuszczalną wartość minimalną i maksymalną dla danego parametru. Aby to zrobić, przechodzimy do ustawień automatyzacji i korzystamy z tych dwóch parametrów. Pomocne przy wyborze odpowiedniej wielkości może być takie ustawienie linii automatyzacji, aby w jednym loopie występowała zarówno wartość minimalna, jak i maksymalna. Ok, teraz brzmi to zdecydowanie lepiej. Tym samym kończymy już tą lekcję, a co za tym idzie, rozdział trzeci. W kolejnym rozdziale powiemy sobie kilka istotnych rzeczy o etapach produkcji. Zaczniemy od stworzenia profesjonalnego szablonu, który przyspieszy naszą pracę. Już teraz serdecznie zapraszam i do usłyszenia.